W sumie sprzedałem do mojej dostałem informację, jakie są wyniki.
No.
Pewna kurwa, ja pewna, że odwrót faja.
U!
No kurwa!
No nie!
Jeszcze
Ja pierdolę, nie?
Kurwa! Jasny, chuj tam.
Tyle koło Maszowa gra?
Tam w tym sklepie tamtym, obok
Ja wiem gdzie.
No jedyna maszyna, nie?
U Radka była
A co by było, jakby nie było? Nie? A jechał gdzieś do...
Dobra! Podaj!
Jak...
Idź!
Strzelaj!
Strzał!
No nie.
No kurwa!
Ale zjebał.
Ja pierdolę, kurwa.
Bo!
Jebany.
Ej, może gra dobrze w obronie, ale kurwa on do przodu mało daje piłkę.
Bo!
On do tyłu kurwa ino podaje.
No kurwa! Co ty robisz?
Zauważyłeś to?
Wybij! Smalony!
Ja pierdolę, nie stoją.
O!
Dojdź!
Do niego!
Dojdź! On strzela! Kurwa, ale rykoszet.
Ale...
Ja pierdolę. Ciągnij! O ja Co robisz?
Cholera, kurwa, cofać.
Ja pierdolę!
Jedziesz, Jeremi! Plecy!
No wy!
Plecy!
Pasa! O! Kurwa!
Bo! Bo!
Ja pierdolę! Co to było, kurwa? Ja pierdolę.
80. minuta.
Ja pierdolę.
80, tak?
Co jest do chuja?
Ale jeszcze nam z tym wystarczy.
I do
Balan. Down, kurwa.
Jedruła.
Ty nie lubisz, nie?
No kurwa, cwaniakuję.
Ja pierdolę.
Ja wiem, że ty nie lubisz, kurwa.
Kurwa, wiecie co?
Dwa, chuj tam.
Nie, nie idziemy, kurwa.
Ten rozbiegał, rozbiegał, rozbiegał.
On rozbiegał, nie?
I tak wystarczy, że wygramy z tym.
87.
Ja pierdolę.
Jednak skrót będzie trochę dłuższy niż 40 minut. Sekund. 40 sekund.
To, a czemu się kradnie? Tak mi to nic nie daje.
7-6.
To też miał wyjebany, bo złoty.
Ale jakbyś był, ale jak musiałby być, ty byś musiał być trenerem.
Dobrze tam.
Czacza jest trenerem, tak?
I zakończyło się spotkanie pomiędzy Pogonią Mosina
Tak?
Dżadża jest trenerem, a jestem jego zawodnikiem.
0-2 dla gości.
A ja będę kierownikiem.
Bramki zdobyli Filip Bartkowiak,
Ja brygadzistą.
A właśnie, co z tym brygadzistą tam?
i Łukasz Pachowicz. Było to ostatnie spotkanie.
Jesteś chętny jeszcze?